Nastał ciężki czas dla każdego i C D Action też zmieniło troszeczkę formę, a mianowicie nie mamy, y, w tym numerze gier przede wszystkim, nie mamy folii, mamy tylko te-, tekst, część do poczytania. No i poza tym, y, cena wynosi dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Można również nabyć wydanie elektroniczne. Ja jestem C D Maniak i witam Was serdecznie w omówieniu prezentacji najnowszego numeru. Y, co mogę powiedzieć? No, oprócz tego, że nie ma pełnych wersji, jedynie co zostało do omówienia to czasopismo. Mamy tutaj, y, Doom Guy'a, czyli Doom Eternal na okładce i o nim możemy poczytać w recenzjach. Mamy także, y, części do poczytania. Przejdę od zapowiedzi Ghost of Tsushima, nie do końca wiem, jak to się wymawia, Roller Champions. W recenzjach oprócz omówionego Dooma mamy Call of Duty Warzone, czyli ten Battle Royale, Ori and the Will of the Wisps, Half Life Alyx, czyli gra na V R-a i Resident Evil trzy, e, to jest remaster albo remake, w każdym razie odświeżona wersja. Publicystyka zaś proponuje nam Anatomia epidemii i dwadzieścia lat PlayStation dwa. Oczywiście między innymi, bo co możemy poczytać, możecie zobaczyć w spisie treści. Tak to się prezentuje. Widzę tutaj sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, o, nawet sto dwadzieścia dwie strony chyba. Jakoś tak. Przejdę na koniec, żeby się upewnić, która to jest strona. Tak, sto dwadzieścia jeden jest, e, Action Reduction, sto dwadzieścia dwa szpile. No i cóż, nie ma pełnej wersji, więc to jest tyle, co mogę tu powiedzieć. Ankietę, wyniki mogę dać. Mogę też zrobić ankietę, na przykład jaką wersję wolicie w tym momencie. Chociaż niektórzy pewnie są zmuszeni do kupienia wersji elektronicznej, ponieważ, y, no, ze sklepami jest ciężej, chociaż zobaczymy, jak to będzie sytuacja się zmieniała. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się w zdrowiu, na razie, cześć.